Ego, cichy niszczyciel Twojego życia. Jak odzyskać lekkość istnienia? Ego czasem wydaje się naszym sprzymierzeńcem. Podpowiada, że jesteśmy niezniszczalni, perfekcyjni, nie do pokonania. Że to właśnie my mamy rację, a świat ma nam się podporządkować. Znam to z autopsji. Były chwile, kiedy sądziłam, że dosłownie wszystko mogę osiągnąć swoją siłą, uporem i perfekcją. Myślałam, że moje ja jest moim największym atutem, a bycie niezłomną będzie kluczem do sukcesu. I przez długi czas walczyłam ze sobą, ze światem, z ludźmi, którzy wydawali mi się przeszkodami. Ale czy to przyniosło mi radość? Poczucie spełnienia? Niestety, w tej walce nie było ani jednego momentu, który dałby mi prawdziwe szczęście. Ego obiecywało złote góry, ale serce pozostawało puste. Czułam się, jakbym codziennie biegła na szczyt, na szczyt góry tylko po to, by uświadomić sobie, że jest jeszcze wyższy szczyt przede mną, a każdy krok naprzód zwiększał ciężar na moich barkach. Czym właściwie jest to ego? Ego to maska, którą nosimy. Buduje fałszywy obraz nas samych. Tworzy iluzję, że jesteśmy kimś więcej niż w rzeczywistości. To ono mówi, że musisz być najlepszy, a świat ci się należy. Że inni muszą cię szanować, bo ty jesteś wyjątkowy. Ego potrzebuje władzy i uznania, a jeśli nie dostaje tego, czego pragnie, uderza w nas samych, doprowadzając do wewnętrznych bitew. Problem w tym, że ego nigdy nie przestaje żądać więcej. Nawet jeśli zdobywasz kolejne cele, osiągasz sukcesy, stajesz się kimś, ego zawsze mówi, to jeszcze nie to. Musisz zrobić więcej, być lepszy. I tak rodzi się nieustanny bieg po coś, co nigdy nie przynosi spełnienia. To właśnie ego steruje naszym życiem, nie pozwalając na prawdziwą radość. Pomału stajesz się niewolnikiem swojego pragnienia bycia kimś.
Jak ego niszczy nasze życie? Po pierwsze, oddziela nas od innych. Podkreśla różnice, każe nam porównywać się z innymi, prowadzi do tego, że stajemy się coraz bardziej zamknięci, zapatrzeni we własne interesy. Tracimy zdolność prawdziwego połączenia z innymi ludźmi, bo ciągle widzimy w nich rywali, a nie sojuszników. Po drugie, wzmaga lęki i niepewność. Paradoksalnie, im bardziej zależy nam na kreowaniu własnego wizerunku, tym bardziej stajemy się bezbronni. Ego boi się porażki, krytyki, odrzucenia. Lęk przed utratą swojej maski sprawia, że zamiast żyć, po prostu przetrwamy. Po trzecie, zmienia życie w pole walki. Życie oparte na ego to ciągła walka o uznanie, sukces, władzę. Myślimy, że im więcej wygramy, tym lepiej się poczujemy. Tymczasem ta walka nie daje nam wewnętrznej radości, a jedynie potęguje frustrację. Z własnego doświadczenia wiem, jak łatwo można wpaść w pułapkę własnego ego. Przez lata żyłam w przekonaniu, że muszę być idealna, silna, nieomylna. Po części byłam autorytetem dla innych, ale w środku czułam pustkę. Każdy dzień to była walka o przetrwanie w świecie, który wydawał się wrogi, bo tak dyktowało mi moje ego. Nie mogłam sobie pozwolić na słabość, na niedoskonałość. Myślałam, że bycie perfekcyjną da mi siłę i spełnienie. Ale tak naprawdę to ego rzucało mi kolejne kłody pod nogi. I dopiero gdy z pokorą schyliłam głowę przed życiem i przed Bogiem, zaczęłam żyć z lekkością. Nie przyszło to samo. Zostałam do tego popchnięta. Jednak to był moment, kiedy przestałam walczyć i zaakceptowałam, że nie muszę być najlepsza. Otworzyłam się na to, co niesie życie, bez potrzeby kontrolowania wszystkich wokół. Poczułam, jak opadają ciężary, a serce zaczyna bić w rytmie wolności.
Jak zapobiec niszczącej sile ego? Po pierwsze, praktykuj pokorę. Zrozumienie, że nie jesteśmy centrum wszechświata, jest kluczowe. To nie my musimy wszystko kontrolować, a życie to nie wyścig o tytuł najlepszego. W pokorze jest siła. Kiedy uznasz, że jesteś częścią większej całości, odzyskasz wewnętrzny spokój. Po drugie, otwórz się na prawdziwą miłość i współczucie. Bo kiedy przestajemy skupiać się na sobie, a zaczynamy dostrzegać innych, zyskujemy perspektywę. Współczucie to, to takie antidotum na ego. Pozwala nam łączyć się z ludźmi na, na głębszym poziomie. Po trzecie, odpuść potrzebę kontroli. Nie musisz mieć zawsze racji. Nie musisz być zawsze najlepszy. Czasami wystarczy być obecnym i zaakceptować to, co przynosi życie. I po czwarte, oddaj się życiu. Zamiast walczyć z nim, zaufaj jego naturalnemu biegowi. Im bardziej próbujemy kontrolować rzeczywistość, tym bardziej się w niej po prostu gubimy. Oddanie się temu, co jest, daje prawdziwą wolność. Sumując, ego to cichy niszczyciel naszego życia. Jeśli pozwolisz mu rządzić, będziesz żyć w nieustannym napięciu, lęku i walce. Ale jeśli zdecydujesz się na transformację, jeśli odważysz się spojrzeć głębiej, schylić głowę przed życiem, Bogiem, a nawet przed samym sobą, poczujesz, jak ciężar spada, a twoje życie nabiera lekkości. Wiem, wiem, jak to jest walczyć z własnym ego. Wiem, jak to jest czuć się niezniszczalnym, perfekcyjnym, ale wiem też, jak wielką ulgą jest odpuszczenie i akceptacja, że nie muszę być kimś. Mogę po prostu być. I często nie robimy tego dla siebie, tylko dla kogoś, żeby nas zauważył, podziwiał, zaakceptował, chociaż raz pochwalił. No cóż, Czy jest to konieczne? Kiedy zaakceptujesz siebie dokładnie takim, jaki jesteś, życie nabierze niesamowitych barw. Nazywam się Diana Mazur, jestem mentorem transformacji i świadomości. Zapraszam Cię do tej podróży. To droga, która prowadzi do, do prawdziwej wolności, do życia z lekkością, której tak pragniesz, której każdy z nas pragnie. Zapraszam Cię do subskrypcji, do komentowania i miej cudowny czas.